Siema, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam moje stanowisko. Tak się prezentuje na stan obecny. Zaraz wam pokażę specyfikację komputera, monitory, klawiatury, myszki, inne te sprawy. Także zostańcie do końca, zostawiajcie łapeczki, subiki. Ogólnie mordy, wbijamy 10 tysięcy subskrypcji. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zapraszam cię, bądź tym jednym subskrybentem, który pomoże wbić 10k. Także zapraszam cię serdecznie do oglądania, do subskrybowania, do lajkowania, komentowania tego filmu. No i co? Lecimy! Dobra, jesteśmy przy naszych monitorach. Pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, jest to pierwszy monitor, czyli główny, czyli do grania i innych różnych ważnych rzeczy. Jest to Samsung S24F, podkręcony do 75 Hz, także sprawuje się póki co nieźle. I drugi monitorek to jest Samsung Sync Master 2343, trochę starszy, taki braciszek tego, ale daje radę póki co do czytania czatu czy OBS-a. Także tak się prezentują dwa monitory. Teraz przechodzimy do klawiatury. Klawiatura to Logitech G413 Carbon i wziąłem poduszkę pod nadgarstki z klawiatury od Razera Chroma i powiem wam, że naprawdę jest mega, bardzo fajnie się użytkuje klawiaturę, no i polecam do gierek. Myszka to Razer DeathAdder Elite. I przejdźmy do naszego komputera, bo jest naprawdę kozacki. Wytrzymuje streamy Full HD w 60 klatkach, jakieś gierki, także naprawdę to jest potwór. Trochę słaba karta graficzna, ale mi wystarcza w zupełności. Mam jeszcze ponad FPS-ów. O, pokrótce omówię. To pierwszą rzeczą mamy oczywiście płytę główną od Aorus Z370 Gaming z LEDami. Później mamy procesor i7 8700K, kartę graficzną od Gigabyte'a 1060 6 GB, pamięć RAM od Goodrama 16 GB o taktowaniu 3000 MHz. I uwaga, jeden dysk M2 256 GB od Adata i dwa dyski SSD od Samsunga po 0,5 TB. Chłodzenie, jakie mam w komputerze, żeby ochłodzić procesor, to jest NZXT Kraken V2, które naprawdę sprawuje się świetnie i przy grach streamingu naprawdę daje radę chłodzić procesor. No i to wszystko jest zamieszczone w obudowie od Silentium, także naprawdę kozacki komp, daje radę, jest na czym montować filmy. Kamerka, na której streamuję, to jest Logitech C920, a mikrofon to w sumie, którego teraz słyszycie mnie, to jest Novox NC1. No i mamy oczywiście jeszcze nasz fotel od Diablo. I tu jeszcze oczywiście mamy nasz fotel od Diablo, wersja X-Fire. Kozacka wersja, bardzo mi się podoba, czasami na niej śpię, także polecam ogólnie ten fotel, jeżeli chcecie. Także nie mógłbym zapomnieć o fotelu, na którym siedzę przez parę godzin dziennie, czasami cały dzień i kręgosłup się nie męczy. Mamy regulowane tutaj Także kozacki fotel. I tyle! I tyle, mordy, dzięki wielkie za oglądanie. Taki krótki materiał z mojego stanowiska, ponieważ wielu osób Robię krótki materiał z mojego stanowiska, ponieważ dużo osób pyta, jaki masz komputer, jakie masz klawiaturę, jaką masz myszkę i w ogóle innych parę rzeczy. Jeszcze pokażę, jaki mam telefon, żeby nie było. Uwaga, telefon to jest oczywiście Samsung S9 Plus 256 giga. Także nie pytajcie, nie pytajcie. Także dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli wam się podobało, pamiętajcie łapeczkę, subik, dzwoneczek, komentarz i wbijajcie mordy na jeszcze poboczny kanał eRNO Games, gdzie aktualnie robię live'y, są odcinki z gierek, ponieważ na tym kanale raczej nie będę robił odcinków z gier. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w materiałach szalonych, więc piona!